Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Jesteśmy, słuchajcie, w trakcie pierwszego półfinału warszawskich bitw piwnych. Jeszcze nie ma ogłoszenia wyników. Chłopaki, czyli Kamil i Darek, czekają w napięciu na ogłoszenie wyników, a najlepszy jest numer taki, że jeszcze nie głosowałem.
Czekamy.
Także teraz na <laughs> Waszych oczach otworzę obydwa piwa.
Znęci się nad nami.
Chłopaki, jak wrażenia generalnie? Strasznie dużo ludzi.
Bardzo dużo ludzi. Kurczę, klimat jest
Piwo się rozeszło. Prawie
gorący.
Skrzynka się rozeszła ile? 20 minut?
No, z jakieś pół godzinki chyba.
Skrzynka na głowę oczywiście, nie?
Nie, naprawdę bardzo szybko się wszystko rozeszło. No, oprócz tego, że chwilę trzeba było czekać na szklanki, ale jest okej.
No ale to dlatego, że frekwencja jest bardzo duża.
Jest fajna impreza.
Darku, spróbuj, skosztuj piwo konkurenta. O, moment, moment. Tutaj widziałem jakiś kawałek wody. To tak nie może być. Wodę wylewamy, bo potem będzie jeszcze, że jako wodniste.
No, raczej wodniste to chyba nie jest.
Tak, to jest klasyczny motyw w barach. Jak się mówi, że piwo jest chrzczone, to po prostu ono nie jest wypłukane i te kawałki, te resztki wody w szkle po prostu jeszcze są. Dobrze, Kamilu, czyli zaczynamy od twojego piwa. Kilka słów?
Meloniada, czyli prawie single hop na Equinoxie, na goryczkę dodana Junga, z dodatkiem soku z melona i troszeczkę soku z marchwi, dlatego jest takie gęste i mętne.
Ale naprawdę niesamowicie intensywny, przyjemny aromat, no właśnie tego melona.
Melona.
A jeszcze mówiłeś, że marchew tutaj jest.
Ale to tak bardzo malutko, że
W ogóle o co chodzi? Dlaczego dodałeś marchew? O co chodzi?
chodzi o to, że w ogóle to piwo nie było na konkurs robione, znaczy na bitwę.
Dla barwy?
Moja żona jest w tym momencie w ciąży i pije sok z marchwi, więc stwierdziłem, że troszeczkę dodam, po prostu zobaczę, co tam wyjdzie.
Mhm.
Może to...
Także aromat bardzo przyjemny, rzeczywiście melon, cytrusy. Natomiast w smaku jest taka lekka agresywność jeszcze piwa nieułożonego. Tak jak mówiłeś, że to jest 2,5 tygodnia, prawda?
O.
Jeszcze czuć, że to jest piwo niewyleżakowane. Dosyć taka lekka cierpkość, ale taka nawet cierpkość nie tyle alkoholowa, co
To ma prawie 17 BLG.
17?
Mhm.
Znaczy to jest taka cierpkość z chmielu jeszcze po prostu. Ten chmiel tutaj jest, ta goryczka jest taka dosyć intensywna.
Możliwe, możliwe.
Darku, tak subiektywnie?
Czy tak, trochę goryczka jest taka trochę wysuszająca.
Tak, to znaczy, jak ja to określam goryczką granulatową, kiedy jeszcze ten granulat po prostu nie został, tak, przetrawiony w trakcie leżakowania.
Mhm. Tak, czuć świeże piwo jeszcze.
On jest naprawdę tutaj intensywny.
No trzeba powiedzieć tyle, że na swoją obronę mam tylko tyle, że miałem bardzo mało czasu.
Piwo jest wytrawne.
Ja nie wierzę, że to jest 17 BLG.
No 16 i 8.
To jest imperialne właściwie. To już jest piwo, które byś normalnie dał na finał, nie?
Znaczy no, tutaj Adam powiedział, że...
Jeżeli to jest 17 BLG, to prawie jak imperial.
To jeszcze jest górna granica IPA.
Tutaj Adam powiedział, że...
Nie wchodź w kadr, szefie.
A bo wy macie tutaj ten.
Tak jest, nagrywamy. Kamil, gdzie masz? Nie masz tu. A jest, 16.
Mam 16,5.
A nie, 16,5, okej.
Tak, tylko że no troszeczkę.
Nie no, powiem ci, że jest okej. Teraz sprawdźmy w takim razie piwo Darka. My name is Hops, James Hops. Świetnie się wstrzeliłeś z premierą nowego Jamesa Bonda. Także dla zwolenników na pewno.
Marketing działa, marketing działa.
<laughs>
Wystrzałowo będzie na pewno.
Kurczę, tylko dlaczego są dwa szkła? Potrzebowałbym jeszcze jednego. O, tak robimy to na ziemię. Ale moment, to... Aha, bo to dla ciebie to twoje, to nie musi być
Moje.
To wiesz jak...
czyste, bo ty znasz swoje piwo. Proszę bardzo. I dla Kamila w czyste szkło. Tak, cały komplet szkieł był płukany przed chwilą w zimnej wodzie, także jeżeli chodzi o temperaturę, nie powinno być żadnych zastrzeżeń.
Dziękuję.
Panowie, no za ten pierwszy półfinał myślę, że jeżeli chodzi o frekwencję, bardzo udany. Naprawdę ja się cieszyłem, że Hopsters został wybrany, bo jednak Hopsters jest lokalem, który ma tutaj dużą powierzchnię, a i tak się ledwo zmieściliśmy na dwóch piętrach, bo i ludzie są przy barze, i ludzie są na górze, także z oczywistych względów nie kręcimy tam na górze, bo po prostu nie ma żadnej możliwości, żebyście coś usłyszeli. Także znowu jesteśmy w chłodni. Okej, zobaczmy, co jest w piwie Darka. No, są cytrusy, ale one są troszkę mniej intensywne.
Przygaszone troszeczkę.
Tak, to jest...
I to piwo mówiłeś, Darku, że ma 5 tygodni, czyli...
Ono ma 5 tygodni, także no, te aromaty mogą być trochę takie już
Tak.
Słabsze.
słabsze.
Ile BLG?
Trochę takim karmelkiem, czy nie?
To jest 16.
Czy mi się wydaje?
Czyli zbliżone do tego piwa od Kamila.
Nie ma akurat.
Nie ma tutaj.
Czujecie taki trochę karmelek, czy mi się to tak zdaje troszkę?
Czy słodowość, jest podbudowa taka słodowa.
Karmel nie, natomiast...
Tak.
Ono ma taki troszkę płaski, tekturowy posmak. Dlatego jeżeli spotkałem się z określeniami, że ono jest utlenione, że ono ma mokry karton, to ono nie wynika, znaczy to utlenienie nie wynika ze starości piwa, tylko po prostu z profilu smakowego. Że jednak ten finish jest taki dosyć kartonowy. Zdecydowanie.
To może wynikać trochę też właśnie z utlenienia, bo tak mi się wydaje, że trochę jest to piwo utlenione.
Ale jednak finish, ten posmak, no nie jest tutaj optymalny dla stylu. Więc tutaj nie ma, jest pełna transparentność, jeżeli przynajmniej chodzi o moją osobę. Kurczę, no <laughs> lucky loser. I jednak zagłosuję na ciebie, Kamilu. <laughs> Ale i tak w finale przegrasz.
Pierwszy raz.
<laughs>
No nie, trudno się mówi.
Będzie remis. Tym razem będzie remis. <laughs>
Nie no, musi być remis, bo już dawno nie było tak, że ktoś wygrał.
Nie, Kamil, za twoim piwem przemawia aromat i rzeczywiście ono jest w smaku bardzo okej.
No, następny.
Darek, no jednak ten kartonowy posmak tutaj jest dla mnie wadą w tym piwie. Czy jest przewidziana dogrywka o trzecie miejsce? Czy tylko zwycięzca zgarnia wszystko?
Znaczy, no, nawet na drugie miejsce <laughs> nic nie przewidujemy, ale...
Znaczy na każdym etapie są jakieś, prawda, profity, są jakieś nagrody.
Mhm.
Czyli zazwyczaj jakiś bonus od knajpy, w której mamy bitwy. Ale słuchajcie, nie przesądzajmy, to jest tylko mój wybór, halo.
Dokładnie.
To jest tylko mój wybór. Także głosowanie będzie... Znaczy głosowanie cały czas się toczy. Michał już może tam liczy głosy. A wiadomo, że tak jak było mówione, nieważne kto głosuje, ważne kto liczy.
Jeszcze się zastanowimy, jeżeli chodzi o trzecie miejsce, bo to jest fajna jakaś tam opcja dodatkowa, którą możemy sobie tam włożyć między następny sezon, który się zacznie w następnym roku. Więc zobaczymy. Więc jeszcze wszystko myślę, że na następnym filmie, jak będziemy kończyli.
Jasne. Tak jest, za chwilę będzie przecież drugi półfinał. I pamiętajcie, że zwycięzca warzy w Hopium i warzy imperialną AIPę.
Dokładnie.
Także będzie się działo i wpadajcie na kolejny półfinał. Oczywiście będzie znowu głosowanie, tak?
Tak.
Będzie znowu głosowanie na lokal, tylko ja sobie nie wyobrażam naprawdę miejsca mniejszego niż Hopsters na drugi półfinał, bo tutaj naprawdę dzisiaj był ścisk.
Znowu będzie głosowanie.
A jeżeli na drugim miejscu były spiskowcy <laughs> rozkoszy, to kurczę, nie wiem, na ogródku chyba musielibyśmy robić to w grudniu.
Także panowie, dzięki wielkie za porządną walkę.
Dzięki.
Powodzenia.
Dzięki, powodzenia.
Super. I to jest nierozstrzygnięte. Będzie.
Czekamy na wynik.
Czekamy na wyniki. Na razie.
Hej.